Halo, witajcie, znajdujemy się na CaseHugu, najlepszy stronie do otwierania skrzyneczek i dzisiaj mamy saldo 1271 dolarków na stronie. I co, jeżeli chcecie dostać darmowego dolara na start, klikacie tutaj plusik, wpisujecie tutaj sobie kodzik Mitwal, klikacie zastosuj, płatności takie jak Visa, skiny, gift cardy, Crypto, Blik, Trust i Skrill oraz wpłacając z moim kodem bierzecie udział w 7 giveawayach. Ostatnio wygrał u nas taki ziomek Pickmakers. I co? Otwórzmy może sobie free case, zacznijmy od free case'ów. Skrzynka za level Diamond, ostatnio poleciała nam ta kosa. A byłby jakby znowu wyleciała? Nie. Wyleciał nam Mac, ale za dolarka za darmo można sobie otworzyć. Emerald, z Emerald nam w sumie nic jeszcze nie wyleciało ciekawego. O, niemeczka nie. Ale z platiną za to wyleciało nam ten kałach. Także idzie trafić coś. I emeczka. Co? I pamiętajcie, że jest event Battle of Olymp, 15 dni jeszcze trwa. Możecie wymieniać punkty, otwierając skrzynki dostajecie punkty i te punkty możecie wymienić potem na albo skrzynki, albo saldo, albo nawet kosę. Ile mamy? 4, 4, 7. No to otwórzmy sobie Candy Shopa. I come on, niech coś wyleci fajnego. Dobra, ta MK coś na pewno kosztuje. 50 dolarków. Tak widzicie, za punkty można sobie też fajnie przyfarmić. Są eventowe skrzynki, one są czasowe. Tu są nowe skrzynki. Dobra, otwórzmy sobie może 4 takie. Glory na start. Zobaczymy, czy coś poleci. Uuu, to będzie słabo. O ja, nie, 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 tak się nie bawimy. Kurczę, w ogóle mamy saldo 1257. Mi się wydaje, że musimy trochę przyfarmić na skrzynkach Print Stream, bo one zawsze tak oddają. I widzicie? Royal. Skitu. Zrobimy zaraz battle chyba z nimi. Kałaszek. Nie no, jak one oddają. Ej, ta skrzynka jest jakaś zbugowana. Ona tak oddaje zawsze. Czekajcie, zobaczę, czy mam jeszcze jakieś itemy za poziom. Nie, nie mamy. Okej. No i to przejdziemy od razu chyba do Case Battle, nie? Tak, print streamy sobie zrobimy. 10 print streamów na start, 150 dolarków. Klasyczna 2 na 2. Czuję, że my trafimy, także czekamy na dobry drop. Najlepszy item w tej skrzynce to jest 477 dolarów. No to nie jest jakiś wygórowany item, mi się wydaje. Jak skrzynkę za 15. Także jest szansa tutaj ładnie podropić z tej skrzynki. Oby było nam dane, jakiś royal trafić czy coś. I by było git. O, dwa kałachy. Dobra, odkuwamy się powoli. Przejmujemy tutaj leada o 7 dolarów, ale przejmujemy tak. A i te print streamy tyle płacą, nie? Patrzcie, jeszcze zostało tyle skrzynek, a już my prawie wyszliśmy na profit, nie? Z tych skrzynek. O nie, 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 nie. Po lewo, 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 jakiś royal musi. Kurczę, nie podoba mi się to. Mamy przewagę tylko 10 dolarów, no. Dobrze, mamy to. Dawaj. AWP za 500. Kosa. 280.
<laughs> Ej, to jest to, co ja mówiłem, nie? Ta skrzynka Printstream tak oddaje, nie? To jest powalone. Z tej strony się nie da po prostu przegrać. O, co to za bitwa? Ej, wszedłem w to, ale mam za mało salda. Olina nie będę robił. Aż taki crazy nie jestem. Chyba spróbuję może coś bardziej risky. 252, tylko zrobimy to w trybie underdog, proszę państwa. I co? I mi się wydaje, że trzeba coś tutaj... Dobrze, niech trafiają. Co? Czemu to jest warte 44? Co jest droższe? Emeczki. Kurczę. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. Ej, wydawało mi się, że to jest droższe niż tamto. O nie. Trafcie coś, trafcie coś. Oj, ostatnia skrzynka, muszą coś trafić, bo przegramy to. No i niestety przegraliśmy. Dobra, ale zobaczcie, jak przegracie, dostajecie też cashback, możecie sobie sprzedać skiny od razu do balansu. Nie ma tragedii. Co tu się stało? Ej, wbijam się tutaj. Oha, ktoś zabrał moje miejsce. O, to dobrze, byśmy przegrali. Kurczę, no. Powiem wam, że te print streamy oddają bardzo, ale już nie chcę ich tak farmić. Myślę, co by tutaj zrobić ciekawego. Może taką grubszą bitwę po prostu w trybie underdog. 555, no kurczę, powiem wam tak, jeżeli to przegramy, to zostanie nam 700 tylko dolarów w balansie. Że fajnie jakby ładnie podropili. Co? Nie. Jak to możliwe, że ja trafiam w pierwszej skrzyni MK za 600 i już jest praktycznie GG? No chyba, że teraz trafiam coś mocnego, come on. Traf coś mocnego, mocnego. Nie, to jest 300. Ale jest still szansa, już jest jakaś szansa. 100 dolarów tylko muszą... No nie, no czemu ja to trafiam? No bez przesady. No co? Nie, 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 no to jest przesada. To jest przesada. Czemu my tak podropiliśmy? Oczywiście musiałem dać underdoga, nie? Wiecie co, już chyba mi się wydaje, że trzeba tu będzie zaryzykować grubo, nie? Bo to się nie skończy dobrze. Znowu tego underdoga biorę, dwie skrzynki tym razem za 360. No niech coś lepiej poleci po lewej stronie, bo mamy krucho z balansem. No i nie gadaj. To jestem ja w tym momencie, to jestem ja. Nie no, masakra, 360 dolarków. Czekajcie, nie mamy coś w inwentory, jak mamy jakieś śmieci, ale... Ja nie wiem. Jak my się odkujemy z tej biedy, nie, no to naprawdę będzie jakiś cud.
Serio, masakra. Wyleciało coś tu? No trzeba będzie chyba zaryzykować. I zrobić jeszcze jakieś risky battle, no ale kurczę, balans jest bardzo mały. 360. Idealnie. No come on, no muszą teraz po prostu coś trafić oni. No nie wierzę w to. Że znowu trafimy coś dobrego i... <laughs> Nie. Ej, bez kitu, mi się już odechciało. To co, robimy challenge od 10 dolarów do... <laughs> Nie no, żartuję, czekajcie, odbiorę sobie punkty. Nie no, masakra. Koloseum? Albo po 24. Kurczę, nie no, serio. Nie spodziewałem się, że aż tak można tutaj przegrać. Nie wiem, no robię solo chyba na 4 osoby, klasyczna. Jak tak mi dobrze leci, to niech teraz poleci. No, poleciało. <laughs> Jeszcze przegraliśmy. <laughs> Ale bez kitu ten odcinek nas zmiażdżył. Także to będzie na tyle. Pierwszy raz w ogóle się wyzerowaliśmy na odcinku. Jeżeli chcecie w ogóle spróbować swojego szczęścia na CaseHugu, najlepszej strony do otwierania skrzyneczek, klikacie tutaj plusik, wpisujecie kodzik Mitwal, klikacie zastosuj, płatności takich jak Visa, skiny, gift cardy, krypto, Blik, Trustly, Skrill oraz bierzecie udział w moich 7 giveawayach. Tutaj macie, ile musicie wpłacić, tutaj jest na przykład 8, tutaj 2, tutaj 20, tutaj 4. I co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że się odkujemy w następnym odcinku, bo no saldo nie jest kolorowe. Trzymajcie się, bye.